Dzień dobry. Jest sobota, 14 grudnia, 10 dni przed Wigilią. Nagrywamy razem w tym składzie po dwutygodniowej przerwie czy po trzytygodniowej przerwie?
O, nie pamiętam. Dobrze, że tu jesteśmy dzisiaj.
Tak. No już klimat przedświąteczny, świąteczny, jak widać w naszym tle. A czemu mnie nie było tak długo? Roman, powiedz.
No już mówiłem na kanale, że Mirka miała swoje zajęcia, ale przed tym świątecznym klimatem, który teraz ma w swojej chatce, rozpoczęła pracę zawodową po długim okresie szukania i dlatego mnie forsowała, żebyśmy dzisiaj zrobili odcinek o wdzięczności. Ale ten odcinek był zrobiony tydzień temu bodajże z Łukaszem z kanału Nuty Wznoszą. To dzisiaj porozmawiamy o pracy właśnie w świetle Pisma Świętego.
Właśnie, tematem będzie tak, temat będzie następujący. Wiara w pracy zawodowej, jak kierować się wiarą w podejmowaniu decyzji zawodowych i w relacjach ze współpracownikami. Więc zacznijmy od tematu pracy jako powołania. Biblia mówi, list do Kolosan. Cokolwiek czynicie z serca wykonujcie jak dla Pana, a nie dla ludzi. Co przez to rozumiesz, Romanie?
Wkładanie całego serca w wykonywaną pracę nie jest nigdy czymś, co powoduje nieszczęście człowieka, ale buduje jego satysfakcję. Ważne też, że odniosłaś tą pracę do Pana. Tam w dalszym cytacie tego listu jest napisane do niewolników. Dzisiaj nie mamy już stanu niewolnictwa, ale żeby oni byli poddani swoim panom jak Chrystusowi. No to zupełnie zmienia optykę działania i pracy, kiedy wiemy, dla kogo ją wykonujemy w ostateczności. Oczywiście dla bliźnich, to jest nieuniknione, ale kierujemy ją do Pana Boga.
No więc co dalej?
Po pracy jako powołanie mamy temat etyka i uczciwość. Biblia mówi nie kradnij w Księdze Wyjścia oraz człowiek uczciwy postępuje pewnie, kto jednak chodzi krętymi drogami, zostanie ujawniony. Księga Przysłów. Co przez to rozumieć, Romanie?
No, Pan Bóg dał mi taką łaskę współpracy z kapłanami, bo jestem organistą. I widzę to doskonale, że na ich przykładzie, że kroczenie prostą drogą, bez krętactw, mówienie wprost, co jest nie tak, a co jest dobrze, no, poprawia jakość tej pracy i jej owoce. Więc unikanie wszelkiego krętactwa rodzi pokój. Rodzi pokój w środowisku pracy. To, co przed chwilą mi, Mirka, powiedziałaś o tym, że miałem gula, a już go nie mam. Okej?
No teraz powiedzmy o relacjach ze współpracownikami. Biblia mówi, bądźcie względem siebie życzliwi i miłosierni, przebaczając sobie nawzajem, jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie. List do Efezjan.
No nie ma takiego środowiska pracy, począwszy od kościoła nawet, skończywszy na supermarkecie budowlanym, w którym też pracowałem jakiś czas, gdzie nie wybuchałyby jakieś trudności, konflikty. Potrzebne jest przebaczenie. Chociaż czasami widzimy, że w pracy trwa wyścig szczurów, trwa coś, co nie rodzi pokoju między ludźmi, ale na przykład po skończonej pracy wymiana kilku doświadczeń danego dnia może budować te więzi i może być dobry klimat. Ja się starałem taki klimat budować z panią Basią między innymi, kiedy wracaliśmy z pracy i rozmawialiśmy po prostu ze sobą, bo w czasie pracy nie było takiej możliwości. Chyba tyle na temat.
Ale ja bym jeszcze dodała, bo tutaj jest relacja ze współpracownikami, także relacja z sobą jest ważna w pracy, jeżeli chodzi o przebaczanie na przykład, bo ja mam taki problem na razie, znaczy takie w sumie wyzwanie, że mam wrażenie, że nie zawsze robię właściwe rzeczy według procedur, bo jeszcze nie umiem wszystkiego I po prostu, że popełniam błędy i nie mogę sobie tego wybaczyć.
Tak.
I też bym właśnie uzupełniła ten temat właśnie wybaczaniem sobie i taką życzliwością, no i uczciwością, żeby te braki uzupełniać w miarę szybko i po prostu iść do przodu. Teraz przejdźmy do służenia innym. Biblia mówi: kto między wami chciałby stać się wielki, niech będzie sługą waszym. Ewangelia według świętego Mateusza.
Myślę, że obraz mojej pracy i mojego pracodawcy wskazuje na to, że można być wielkim przez służbę właśnie, przez umniejszanie siebie. Pamiętam, byłem na Eucharystii krótko po tym, jak wróciłem do pracy organisty i w pewnym momencie ksiądz proboszcz przeczytał modlitwę i po tej modlitwie poszedł do ławki. I zobaczyłem człowieka, który nie miał nic z takiego klerykalnego napuszenia, tak bym to określił, tylko był po prostu jednym z nas. I to jest prawdziwy lider i prawdziwy człowiek, który może awansować w swojej pracy, jeżeli stawia się na równi z innymi, mając oczywiście prerogatywy do tego, żeby się unieść nad innymi. Co to nie ja, ja kierownik, ja doktor, ja profesor, prawda? To tak nie działa. I wspomnę jeszcze przykład Michała, który był dla mnie takim archaniołem Michałem w markecie budowlanym. Był trzecim spośród kierowników. Pierwszych dwóch zajmowało się doglądaniem wszystkiego, ale ten trzeci, Michał, robił wszystko, co mi nie wychodziło, co nam nie wychodziło. Pokazywał, jak się jeździ maszyną, wspomagał nas w korzystaniu z maszyny, która robiła paczki z kartonów i z folii i tak dalej, i tak dalej. To był człowiek do ciężkiej pracy, do ciężkich zadań, mimo że był kierownikiem. No ja go nazwałem takim Michałem Archaniołem, bo tak to działało w firmie.
To przejdźmy teraz do omówienia decyzji zawodowych w zgodzie z sumieniem. Biblia mówi: przypatrz się ścieżce swojej stopy, wszystkie twoje drogi niech będą pewne. Księga Przysłów.
A jaki jest tytuł tego jeszcze raz? Tytuł sam.
Decyzje zawodowe w zgodzie z sumieniem.
Jest to trudny temat dla mnie, ponieważ mam taką skłonność do wieszania się na innych ludziach.
Oni tego nie znoszą, ale na szczęście trafiłem na takiego kierownika, który wymaga ode mnie dojrzałości, samodzielności, tego, żebym, tak jak on mówi, wykorzystał to, że mam dowód osobisty, <laughs> prawda, że jestem dorosłą osobą. I to funkcjonuje z trudem i z płaczem nieraz, chociaż nie płaczę, ale z takim mentalnym płaczem. Próbuję coś zrobić, co mi nie wychodzi, bo nigdy nikt mi tego nie podpowie, nie da na tacy, nie? Natomiast wiem, że to ma być zrobione. Dlatego to słowo o pewnych krokach jest tak trudne, ale myślę, że im dłużej się pracuje i im dłużej ty, Mirka, będziesz pracowała w swoim zawodzie, tym pewniejsze kroki będziesz stawiać.
No ja chciałabym uzupełnić ten temat. W zgodzie z sumieniem praca dla mnie to jest po prostu praca, w której nie ma takich tematów dla mnie nie do przyjęcia. Na przykład starałam się swojego czasu o pracę w takiej firmie, w której bym projektowała gazetki do sklepów, tam słodycze, chipsy, takie niezdrowe rzeczy samej. I w sumie po czasie się cieszę, że nie dostałam tej pracy, bo bym czuła się nie w zgodzie ze sobą, też bym musiała patrzeć na takie rzeczy, które nie służą nikomu i jeszcze to promować, więc to nie byłoby zgodne z moim sumieniem, więc cieszę się, że praca, w której teraz się w miarę spełniam, jest spokojna, taka wyważona, działa na rzecz zdrowia, to jest zgodne właśnie z wartościami chrześcijańskimi i z moim własnym sumieniem. No i tyle na razie. Teraz bym chciała poruszyć temat.
Jeszcze może wejdę w słowo, że Mirka właśnie jest dowodem na to, że można żyć bez chipsów, bez słodyczy albo w ograniczonej ich ilości. Jest zwolenniczką świetnych diet. Można zobaczyć stronę przepisy Mirki i nie tylko, w czym realizuje swoje właśnie chrześcijańskie powołanie. No i wystarczy spojrzeć na jej piecyk w chacie, gdzie parzy się jej ulubiona herbata.
Której nie słodzi. Nie słodzisz?
Nie.
No tego właśnie jak i ja. To właśnie też jest chrześcijańskie. <laughs> Jedziemy dalej.
Dobrze. To teraz bym chciała omówić temat unikania pychy i rywalizacji. Biblia mówi, nie czyńcie niczego dla niewłaściwej rywalizacji ani dla potrzeby chwały, lecz w pokorze oceniając jedni drugich za wyżej stojących od siebie. List do Filipian.
Najchętniej bym zamilkł i nie mówił o swojej wadzie, takiej pychy, która w moim wypadku ma przykryć doświadczenie deficytów miłości z dzieciństwa. No, jak się rodzi pycha? No właśnie się rodzi z tego. To jest temat na inną rozmowę, w inne miejsce. Natomiast to we mnie jest i dlatego wiele osób może mnie traktować i pewnie traktuje jako takiego wyniosłego, ważnego i tak dalej. Staram się być sobą przede wszystkim.
Mhm.
I będąc sobą mówię właśnie o tym, że mam trudności z tym przykazaniem, żeby nie być człowiekiem wyniosłym, pysznym. Mam tutaj trudności. A jak to jest, Mirka, u ciebie?
No
Czy coś...
ja tak, jeżeli chodzi o ciebie, ja ciebie odbieram właśnie za człowieka bardzo skromnego i pokornego, więc nie wiem skąd te twoje takie odczucie, że jest inaczej. Może po prostu jesteś ten.
<laughs>
Czyżby to była fałszywa skromność? <laughs>
Tego się boję, no ale mieliśmy we wcześniejszym odcinku, wcześniejszej treści, którą dzisiaj mówiliśmy, o tych krętych drogach, nie?
Mhm.
Daleko mi do takiej prostoty jeszcze, ale to kształtuję w sobie, żeby być sobą właśnie. Ten.
A ja bym chciała.
Przejdźmy dalej.
Nie, chciałabym jeszcze
Jak mówił doktor House, zostawmy mnie i przejdźmy do innego tematu.
Ja bym chciała o swoim spojrzeniu na tą sprawę też powiedzieć.
<laughs> Żartuję. Proszę bardzo.
No myślę, że najlepszym sposobem takim chrześcijańskim jest rozwijanie siebie, swoich talentów i rywalizowanie tak naprawdę najlepiej tylko ze sobą, a patrzenie na innych w ramach docenienia ich pracy i po prostu czasami wzorowanie się na nich, ale nie poprzez rywalizację, tylko poprzez na przykład naśladowanie.
Inspirowanie się czynami innych, jak postępują. Dobrze, teraz omówmy temat zaufania Bogu w trudnościach zawodowych. Biblia mówi: zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Księga Przysłów. Trochę mi to denerwująca jest dla mnie ta treść, nie polegaj na własnym rozumie, bo to jest takie kontrowersyjne stwierdzenie. A kto tak naprawdę, kto rozum nam dał? Pan Bóg. Więc dla mnie to się troszkę kłóci jedno z drugim.
Tak, tak.
Tak sama myślisz.
Tak, ja znam osobę, która zawsze powtarzała: słuchaj swojego rozumu. I miała, no, edukacji nie miała skończonej naprawdę wysokich lotów, ale jakaś tam babcia jej powiedziała, żeby sobie to powtarzała. Słuchaj swojego rozumu. No rozum jest darem Pana Boga na pewno, ale zapytalibyśmy, gdzie zaufanie do Boga. On czasami robi coś wbrew nam albo wymaga od nas czegoś wbrew. To widać w pracy. No weźmy taki przykład, to mi chodzi od początku naszej rozmowy dzisiejszej. Wykonałem dobrze swoją pracę. Spotykam się z kierownikiem. No i oczekuję, że zostanę pogłaskany. <laughs> Wspaniale się spisałeś, naprawdę jesteś cudownym pracownikiem. Nie ma czegoś takiego. Ewangelia, o której dzisiaj tutaj na pewno nie masz napis tego cytatu, mówi o tym, co robi Pan, kiedy jego sługa wróci z pola. No nie daje mu kolacji, nie przygotowuje mu kolacji, tylko wymaga jeszcze, żeby ten sługa przygotował mu jedzenie, wszystko. Jeżeli ten Pan będzie już syt, wtedy ten sługa będzie się mógł posilić. No, oczywiście pomijamy fakt, że nie ma czegoś takiego jak sługa i Pan. Nie? Natomiast no chyba zawarłem to, co chciałem powiedzieć, cytując tę Ewangelię. Dzięki.
No dobrze, teraz przejdźmy do pracy w zespole. Co mówi na ten temat Biblia? Jak dobry i jak miły jest brat, który mieszka z bratem w jedności. Księga Psalmów.
Jak dobry jest brat, który ma brata, który go koryguje, który go chłoszcze, który jest wobec niego surowy, który chce z niego zrobić człowieka. Wpadła mi do ręki taka książka Abba, powiedz mi słowo.
I opisuje dzieje ojców pustyni. I tam wyraźnie mówi o tym, że jeżeli ktoś chce być takim abbą, takim ojcem, co jest moim jakimś pragnieniem również, to nie ma innej opcji, żeby się tego nauczył czasami w tych szorstkich, srogich, surowych wyrokach drugiego brata. To boli, ale jak mówi święty Paweł, wszelkie karcenie na razie nie wydaje się przyjemne, ale później przynosi owoc obfity.
No trochę tak odszedłeś od tego cytatu, który jest raczej taki bardziej na luzie i pozytywny, żeby się wspierać wzajemnie.
Ciężko. To proszę, proszę, proszę się odnieść.
Ważna jest umiejętność pracy w zespole, w duchu harmonii i współpracy. Tworzenie atmosfery wzajemnego wsparcia i pozytywnej komunikacji jest ważne.
Nad tym muszę pracować, nad komunikacją. Już nieraz coś tam wypadło nie tęgo z powodu braku komunikacji. No, to ten live, który teraz robimy, czy ten film, gdy obejrzę drugi raz, to na pewno tu się zatrzymam. Dzięki.
Dobrze, to przejdźmy do już prawie ostatniego punktu.
Daleko jeszcze?
Odpoczynek od pracy.
<laughs> No właśnie.
Biblia mówi, jest sobota, a my tutaj pracujemy ciężko. Właśnie. I trzeba teraz porozmawiać o odpoczynku od pracy. Biblia mówi, pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. Księga Wyjścia.
U mnie to jest w cały świat, bo ja w dzień szabatu najwięcej pracuję. Jako organista mam najwięcej zajęć. Czy odpoczywam? No, zwykle odpoczywam po niedzielnym obowiązku, tak żeśmy ustalili w parafii, że mamy mszę do południa i później jest czas wolny. Ale czasami popełniam grzech nie odpoczynku, nie uszanowania dnia szabatu i próbuję coś skomponować. I zazwyczaj wychodzą takie gnioty, <laughs> że one wskazują na to, że to nie jest ten czas, żeby oddawać się kompozycji. Nie?
Ja bym jeszcze dodała, że nie chodzi tylko o samą niedzielę, powiedzmy, tylko ogólnie każdego dnia trzeba zadbać o ten odpoczynek, nie przeciążać się obowiązkami zawodowymi i znaleźć czas dla rodziny też.
Tak. O tak.
Żeby tą równowagę na co dzień też zachować.
No tak, tak. No nawet szabat mówi o tym, że jest to dzień, prawo szabatu i prawo Dnia Pańskiego, które przejęliśmy, mówi o tym, że jest to dzień na odnowienie relacji z sobą samym, z Panem Bogiem i z bliskimi, nie?
No dobrze, to ostatni punkt to jest świadectwo wiary w miejscu pracy. Więc Biblia mówi, wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Ewangelia według świętego Mateusza.
Cicha woda brzegi rwie.
To się wytnie.
Ostatni będą pierwszymi. W tym ostatnim pytaniu się zapytam ciebie, Mirko, w jaki sposób możesz i starasz się może dzielić wiarą w swojej nowej pracy?
No na razie tak, no jedynym takim przejawem mojej wiary to jest dbanie o zdrowie własne i przynoszenie zdrowych posiłków przygotowanych własnoręcznie. Czasami częstuję współpracowników nimi, chociaż to się bardzo rzadko zdarza, bo mam na razie mało znajomości takich realnych tam, bo tam jest cały czas coś do zrobienia, telefony się urywają i nie ma za bardzo czasu na nawiązywanie relacji, ale jeżeli jest taka okazja, to staram się promować właśnie to zdrowe odżywianie, co jest w zgodzie z duchem chrześcijańskim i też promuję właśnie tą grupę na Facebooku Przepisy Mirki i nie tylko jej. I też chcę Romanowi przekazać, żeby się zainspirował tą grupą i nie żył jak student.
Ale to do czego pijesz, bo słuchacze nie wiedzą, o co chodzi.
No bo dzisiaj mi podał Roman posiłek, że na śniadanie zjadł chleb chrupki z pasztetem pieczarkowym. I ja skomentowałam, że to życie jak student.
No, w ławie studenta siedziałem do 35, no do 33 roku życia. Także ja się długo wysiedziałem i byłem takim wiecznym studentem. No, także coś mi zostało może. No. Dziękujemy wam bardzo za udział w tym filmiku, że wysłuchaliście nas do końca.
Prosimy o komentowanie, jak to jest u Was w pracy z wiarą, jak się dzielicie wiarą, czy żyjecie w harmonii ze współpracownikami. Jesteśmy ciekawi. I życzymy właśnie, żeby żyć wiarą w praktyce, w pracy.
I na nas zbliżające się święta, bo to jest pewnie nasz ostatni odcinek przed świętami. Życzymy wam takiej atmosfery, jaka jest w chatce Mirki.
I Romana.
<laughs>
Willi Romana.
To na razie, szczęść Boże, cześć.
Szczęść Boże.